Witajcie, ja nazywam się Ryszard Kowalak. Teraz, kiedy pierwsza saszetka z serii Wild Story dwa została już zrecenzowana, możemy bez przeszkód kontynuować cykl. Otwieramy saszetki Wild Story. A więc, co tu dużo mówić. Listę zwierząt znam już chyba na pamięć, więc możemy zaraz przejść do otwierania. Na początek tylko wspomnę, że dla równowagi po najcieńszej saszetce wziąłem tą saszetkę najgrubszą i waszym oczom ukaże się największe zwierzę, jakie wśród wszystkich pięciu zamówionych saszetek otrzymałem. Tak więc do dzieła. Polarnego misia już dobrze znamy, jednakże nic nie stoi na przeszkodzie, by stworzyć misiów parkę. Nie znamy natomiast ulotki. Wychodzi na to, że są one dodawane tylko do części saszetek. Osobiście podejrzewam, że ulotek nie ma tylko w przypadku czterech postaci ludzkich, a wszystkie zwierzątka zapakowane w taką oto folię ulotki posiadają. Może nie jest to aż tak odkrywcze jak karty do gry dodawane w pierwszej serii saszetek Wild Story, ale z punktu widzenia kolekcjonera jest znacznie bardziej przydatny. Znajdziemy tutaj komputerowo odpicowane wizerunki wszystkich postaci wchodzących w skład serii. Szkoda, że nie dane było mi o tym wspomnieć w samej recenzji saszetki. Cóż, to by było na tyle na dzisiaj. Widzimy się w następnym materiale, a do tego czasu trzymajcie się.